Laura Samojłowicz jest postacią, która zdecydowanie zyskała popularność dzięki swoim rolom w znanym polskim serialu M jak miłość. Po tym sukcesie miała szansę zagrać w wielu głośnych produkcjach, jednak życie jej nie oszczędzało, a medialny konflikt z reżyserem odbił się szerokim echem w mediach. Laura to także utalentowana wokalistka, która miała okazję zaśpiewać w programach takich jak Jak oni śpiewają czy The Voice of Poland. Wygląda na to, że jej kariera artystyczna jest nierozerwalnie związana ze szczególnymi doświadczeniami życiowymi. Warto dodać, że Laura nie urodziła się w Polsce, przyszła na świat w Hamburgu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Jej powrót do kraju nastąpił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale pierwsze lata swojego życia spędziła w Niemczech, co miało wpływ na jej dalszy rozwój. O swoich początkach w Niemczech aktorka opowiadała w wywiadzie udzielonym portalowi Kobieta. W P P L. Przyznaje, że ten okres wspomina z dużym sentymentem, a Hamburg zasługuje na szczególne miejsce w jej sercu. Laura zwraca uwagę na to, że te pierwsze, formacyjne lata pomogły jej w rozwoju intelektualnym oraz językowym. Wspomina, jak ważne dla niej były te doświadczenia, dodając, że gdy wróciła do Polski, miała wiele trudności, które musiała pokonać. W latach dziewięćdziesiątych musiała dostosować się do nowego otoczenia, co nie było proste. Chcąc uniknąć wyśmiewania z powodu swojego akcentu, Laura podjęła decyzję o jego ukrywaniu. Ponadto nie mogła odnaleźć się w nowej rzeczywistości, co sprawiało jej wiele trudności. Aktorka opisała swoje doświadczenia, podkreślając, że przystosowywanie się do szkoły podstawowej w nowych warunkach bywało skomplikowane, a czasami wręcz stresujące. Z perspektywy czasu przyznaje, że odczuwa brak tamtego etapu w swoim życiu, ponieważ nikt wokół niej nie mówił w języku niemieckim. Niestety, w życiu Laury pojawił się również medialny konflikt z reżyserem Radosławem Piwowarskim. Aktorka oskarżyła go o niewłaściwe zachowanie oraz wpływ alkoholu na jego decyzję, co miało poważne konsekwencje. Ostatecznie okazało się, że zarzuty były nieprawdziwe, ale Laura musiała stawić czoła finansowym reperkusjom i publicznie przeprosić reżysera. Takie wydarzenia niewątpliwie wpłynęły na jej karierę, dezorganizując jej dotychczasową sferę zawodową. W obliczu tych trudności Laura Samojłowicz nie poddała się jednak. Wciąż dąży do odbudowy swojej kariery oraz skupia się na edukacji młodzieży. Mimo przeszłych zawirowań, artystka stara się odnaleźć nowe ścieżki w swojej karierze i kontynuować rozwój w obszarze sztuki. Czy Laura będzie miała jeszcze szansę na powrót na pierwsze strony gazet? Z pewnością pojawia się wiele pytań o jej przyszłość i możliwości. Wydaje się, że aktorka nie zamierza rezygnować z marzeń i wciąż pragnie robić to, co kocha najbardziej.